Z tego miejsca chciałabym pozdrowić Dwa Lisy oraz Anię. Dziękuję bardzo za Wasze wsparcie. Cześć, tu Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Porozmawiamy sobie dzisiaj o pierwszych trzech książkach z cyklu Bobiverse autorstwa Denisa i Taylora, czyli o Nasze imię Legion, Nasze imię Bob, Gdyż jest nas wielu oraz Wszystkie te światy. Ja sobie te książki odłożę na bok, natomiast tutaj macie wklejoną okładkę pierwszego tomu. I słuchajcie, rozmawiamy sobie o pierwszych trzech książkach z cyklu Bobiverse, dlatego że z tego, co się już zorientowałam gdzieś tam w internecie, Dennis i Taylor na początku pisał Bobiverse jako trylogię, natomiast ponieważ te książki zdobyły dosyć duży rozgłos, były popularne za granicą, to postanowił po prostu kontynuować tę serię. Na chwilę obecną mamy w Bobiverse cztery książki, ale wydaje mi się, że autor już coś tam w garnuszku gotuje i kolejne części Bobiverse będą jak najbardziej się ukazywały. Ale te pierwsze trzy części można według mnie przynajmniej czytać jako jedną zamkniętą całość, dlatego że na koniec trzeciego tomu mamy faktycznie jakąś taką konkluzję, która troszeczkę jakby zamyka pewną erę wydarzeń, które działy się przez te trzy książki. I o, co prawda ja jeszcze nie czytałam książki czwartej, ale z tego, co już słyszałam od innych osób, no to ta książka czwarta już tak jakby otwiera nowy etap, więc można by, podejrzewam, równie dobrze zakończyć czytanie na tych pierwszych trzech książkach i być też stuprocentowo usatysfakcjonowanym. I też muszę Wam tutaj od razu powiedzieć, że słyszałam wielokrotnie, że tom czwarty podobno jest słabszy od pierwszych trzech. Natomiast ja sama jeszcze tego potwierdzić nie mogę, no bo tak jak już Wam powiedziałam, jeszcze go nie przeczytałam. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o Bobiverse, to myślę, że spokojnie mogę polecić te książki wszystkim fanom Andy'ego Weira, dlatego że one, tak samo jak książki Andy'ego Weira, mają bardzo fajny miks technologii, nauki i takiego trochę sarkastycznego, trochę zabawnego i fajnego do śledzenia bohatera, a z czasem bohaterów, dlatego że im dalej wchodzimy w tę książkę, tych bohaterów robi się więcej. Są to też książki, podobnie jak książki Andy'ego Weira, napakowane akcją. Natomiast mimo że ja tutaj robię te wszystkie porównania, to nie znaczy, że to są książki takie same jak książki Andy'ego Weira, tylko mamy innego pisarza. To są książki, które mają zupełnie inne założenie, natomiast no po prostu myślę, że jeżeli podobały Wam się Marsjanin i Projekt Hail Mary, to tutaj też odnajdziecie wiele elementów, które Was wciągną. I jeżeli chodzi o fabułę Bobiverse, no to nie będę wchodzić tutaj za głęboko w szczegóły, dlatego że wydaje mi się, że fajnie jest, zwłaszcza pierwszą część odkrywać samemu i przeżywać różnego rodzaju rozkminki razem z naszym głównym bohaterem, ale ogólne założenie jest takie, że na dosłownie samym początku tej książki nasz główny bohater Bob podpisuje kontrakt z firmą kriogeniczną, który no, stwierdza, że w momencie śmierci, jeżeli tylko będzie taka możliwość, to zostaje on zamrożony, z oczywiście takim założeniem, że gdzieś tam kiedyś daleko w przyszłości, kiedy medycyna oraz nauka będą już posunięte do przodu, będzie można go rozmrozić i na przykład uleczyć, jeżeli przykładowo umarł na jakąś chorobę.
Będzie można go uleczyć po to, żeby po prostu żył sobie dalej. No i jak łatwo się <laughs> zapewne domyślić, zaraz po tym jak nasz bohater podpisuje ten kontrakt, ma wypadek, umiera i potem śledzimy już tą właściwą akcję, kiedy budzi się w przyszłości, ale rzeczy są kompletnie, kompletnie nie tak, jak się spodziewał. No i od tego momentu, szczerze mówiąc, ja już dalej nie będę wchodziła w tę serię. Myślę, że jeżeli oglądaliście jakieś inne filmy o Bobiverse, to możecie wiedzieć trochę więcej, ale dla osób, które jeszcze nic o tej serii nie słyszały, no to ja zdradzać Wam więcej szczegółów tutaj po prostu nie będę. Powiem tylko, że nasz główny bohater od samego początku będzie musiał mierzyć się z bardzo nieciekawą sytuacją, w jakiej znajdzie się po rozmrożeniu i będzie musiał podejmować bardzo dużo różnych wyborów. Będzie musiał używać swojego sprytu, swojej inteligencji oraz bardzo dużo logicznego myślenia po to, żeby wykaraskać się z problemów, w których się od samego początku będzie znajdował. I ta seria od samego początku aż do samego końca nigdy nie zwalnia tempa. Jest to też seria, w której dosyć szybko z różnych powodów zaczynamy mieć poruszany wątek eksploracji kosmosu. Udajemy się z innymi bohaterami, którzy pojawiają się w trakcie trwania tej serii w różne miejsca kosmosu i tam eksplorujemy różnego rodzaju motywy, które Dennis i Taylor przemycił do tej książki. Więc wiecie, mamy tutaj kolonizację planet, mamy tutaj spotkania z obcymi, mamy tutaj zna- znalezienie i śledzenie obcej cywilizacji, mamy tutaj również śledzenie cywilizacji ziemskiej, to jak ona się zmienia, jak się rozwija, pewne bardzo poważne problemy, z którymi ta nasza ziemska cywilizacja musi się mierzyć, to jak ludzie zachowują się względem innych ludzi, kiedy trudna sytuacja światowa się gdzieś tam pojawia, więc jest tutaj bardzo dużo różnego rodzaju wątków, które no myślę mogą trafić do wielu osób. A jednocześnie, tak samo jak książki Andy'ego Weira, te książki są bardzo humorystyczne, dlatego że nasz główny bohater oraz inni główni bohaterowie, którzy pojawiają się później, mają bardzo fajne poczucie humoru. Jest tutaj wiele odnośników popkulturowych, jest tutaj też wiele odnośników do takich nerdowatych różnych rzeczy. I mnie na przykład te wszystkie rzeczy bardzo bawiły i też, co tutaj warto, myślę, zaznaczyć dla wielu osób, które lubią tego typu science fiction, to mamy tutaj też dosyć dużo nauki i technologii podanej w bardzo przystępny sposób. To absolutnie nie jest ciężkie science fiction. Myślę, że gdyby umieszczać je gdzieś tam na tym spektrum science fiction, to ono na pewno trafia bardziej do tego takiego popcornowego, rozrywkowego science fiction, ale jednocześnie ma swoje głębsze momenty i przykładowo, kiedy czytaliśmy wspólnie na jeden z K K F-ów pierwszą książkę z serii Bobów, to muszę powiedzieć, że rozmowy, które gdzieś tam nawiązały się pomiędzy różnymi osobami, które tę książkę czytały, były bardzo ciekawe. I rzeczywiście ta książka, mimo że jest lekka, zabawna i bardzo przygodowa, otwiera też bardzo dużo różnego rodzaju um, tematów do rozmów i do rozmyślań. I ja osobiście lubię takie połączenie w książce. Bardzo dobrze bawiłam się czytając te książki. Warto też zaznaczyć, że one są, słuchajcie, krótkie. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że jeżeli chodzi o science fiction, no to science fiction bardzo często każdy tom jest krótki, więc może to nie jest jakaś wielka zaleta, ale dla osób, które przeplatają to z czytaniem grubych ośmiuset dziewięciuset stronicowych fantasy, myślę, że na pewno może być to na plus, ponieważ są to takie historie, które bardzo szybko można łyknąć gdzieś tam pomiędzy tymi <laughs> większymi tomiszczami i przynoszą one faktycznie bardzo dużą satysfakcję. Co dla mnie również było bardzo dużym plusem tych książek, to im dalej w te tomy, tym więcej mamy perspektyw, w których obserwujemy różne wydarzenia w różnych miejscach kosmosu i muszę powiedzieć, że nawet tak powiedzmy dziewięćdziesiąt procent czasu interesowały mnie właściwie wszystkie perspektywy. Często jest tak, że w książce interesuje mnie na przykład jedna albo dwie perspektywy bohaterów, a pozostałe czytam, no bo muszę czytać, bo muszę wiedzieć, co się wydarzyło w historii, po to, żeby jak ona się splecie na koniec, żebym wiedziała w ogóle, co się dzieje. Natomiast tutaj faktycznie nie miałam takiego problemu, że jak przeskakiwałam z jednego bohatera w jednym miejscu galaktyki do innego bohatera w innym miejscu galaktyki, to byłam niezadowolona, że zmieniamy perspektywę. Wydaje mi się, że to jest bardzo duży plus, dlatego że no, poza tym, że Denisowi i Taylorowi udało się wpleść tutaj bardzo dużo ciekawych wątków fabularnych, no to jest też to, słuchajcie, jakiś tam, jakaś tam umiejętność, tak, że wszystkie te perspektywy, czasami do siebie podobne, a czasami kompletnie różne, są po prostu interesujące. Przyznam się tutaj bez bicia, że faktycznie było kilka wątków, yy, głównie w pierwszej książce, które nie do końca mnie interesowały, natomiast one zajmowały na stronie bardzo mało miejsca procentowo, więc i tak uważam, że te książki są niezwykle wciągające. Także ja z tego miejsca uważam, że jest to, no powiedzmy, taka pierwsza pseudo-trylogia w tym świecie bardzo udana. Będę kontynuować moją przygodę z bobiverse, natomiast nie wiem do końca, kiedy zabiorę się za ten tom czwarty, bo nie ukrywam, że te negatywne komentarze innych osób, którym ufam w kwestii tego, co mogłoby mi się podobać w książkach, no te wszystkie negatywne komentarze troszkę mnie zniechęciły, ale jednocześnie też zdaję sobie sprawę, że wiecie, no jakiś tam jeden słabszy tom może się zdarzyć, a może być tak, że tom piąty, kolejny, który wyjdzie na rynku, będzie znowu świetny, więc no nie uważam, żeby po jednym słabszym tomie koniecznie trzeba się od razu, wiecie, poddawać z jakąś serią. Także ja na pewno będę tę serię kontynuować. Z tego miejsca chciałabym ją tutaj Wam również polecić.
No i słuchajcie, to będzie wszystko na ten krótki filmik. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście może na K K F-ie Nasze imię Legion, Nasze imię Bob, albo ogólnie, czy czytaliście książki z Bobiverse, czy Wam się podobały, czy byście je polecili i co myślicie o tym moim porównaniu tych książek do książek Andy'ego Weira. Jestem ciekawa, jak Wy będziecie to postrzegać. Dziękuję Wam jak zwykle za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!